Nie! <laughs> Niemądry pajączku. Czas zniknąć.
Zauważyliście, że przyszła jesień? Liście zmieniają kolory, a na dworze robi się chłodniej.
Teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Pani pojedzie na badania. A może jednak zadzwoni pani do kogoś innego?
Znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład pięćdziesiąt procent rabatu na drugi produkt.
Uwaga, podajemy ważną wiadomość. Jest nowa, wstrząsająca metoda na głoda. Danio Shaker działa wszędzie.
Szeregowy Kowalski, zakładamy tu bazę.
Nie tylko człowieki doceniają Junior Boxa ze smartfonem.